I witamy Was tym razem offroadowo. Jeszcze raz. I witamy Was w następnym odcinku. SUMCZYK Was wita. Tym razem offroadowo. Offroad Park Częstochowa. Tu dla Tomka. Organizowana impreza przez Azymut 4x4. Lecimy!
Zacznijmy, a nie. Kurde, jakieś chłopstwo.
A ja od kasy, nie?
Przygoda już wystartowała właśnie. Turystyk czeka i powoli będzie startował. Nasz raptorek. I tam jest moja śliczna pani.
I kochani, jedziemy teraz roadbookiem. Tu mamy taką książeczkę. Żonka nawigator.
I jeszcze tu musimy rozwiązać zagadki.
I rozwiązujemy zagadki. I lecimy na dzik dla Tomasza. Zabawa zacna. Tylko się modlimy, żebyśmy zmieścili się wszędzie raptorkiem, bo raptorek jednak jest szeroki, ale dzielny. No między tym drzewkiem się tam zmieścili, to później wszędzie chyba. A się wydawało, że nie przejedziemy, a my przejechali. I teraz mała przerwa na siku. Wszystkim się chce sisiu. Już troszeczkę ubłocony raptorek. I będzie porysowany. Będziemy musieli go obkleić albo zmienimy kolor. Tak myślimy, że zmienimy kolor na taki matowy, czarny, ale żeby się mienił w takie bordo. Bo już dzisiaj, po dzisiaj będzie cały porysowany. No tereny wam powiem, że przepiękne tereny. Przepiękne, przefantastyczne. Jura jest jednak cudowna, choć po Nidzie ma swój inny charakter. Tu jest fajnie, bo nie ma dużo pól. Są po prostu takie nieugory, skały, piaski i pod offroad to jest idealnie, kochani. Idealnie. A po Nidzie znów pola, zieleń, Nida. No, też ma swój wspaniały urok. Dobra, idziemy, siusiu, i lecimy dalej. Tam były takie wielkie jelenie.
Jelenie, całe stado.
Całe stado jeleni. I to takie konkretne rogacze. O, może tutaj jak pojedziemy.
O, idą, idą, idą.
Idą, idą, idą.
Przejdą, może przez tą zagajnik przejdą na polanę.
O, jest, biegną. Tylko tutaj na tej kamerze to nie będzie widać. Jesteśmy w połowie trasy. Jak trasa?
O, Aga nie lubi chyba offroadu. Piękna, widokowa, dużo piasku. Jak dla mnie super. Jura w ogóle inna charakterystyka jazdy jak na Ponidziu. I sobie lecimy powolutku, swoim tempem. Już prawie 40 km zrobiliśmy. Jeszcze miałem wam opowiedzieć, jak tam się Raptor sprawdza. Zrobimy osobny odcinek tylko i wyłącznie o Raptorku i o Jeepie. Jak Jeepek wróci od Damiana, od Viperka, porobiony, nowe zawieszenie i tak dalej, to nagramy i Jeepka, i Raptora. Opowiem coś więcej o tych autach. O Raptorze warto opowiedzieć, bo rzadko, rzadko spotykany na naszych drogach i na rajdach. Także Raptor sprawuje się w turystyku bardzo dobrze. Prześwitu nie brakuje jak na razie. Wszystko śmiga. Pięknie wybiera nierówności. No to jest cacy. To jest cacy, że wybieranie nierówności w Raptorze to malina, malina, kochani, malina. A dzieci sprawdzają głębokość kałuży. No jak? Damy radę, nie?
Nie, ale nie, bo to jest
Jest coraz głębiej.
Takie bagno, takie ten.
bagno i no patrz na kilka, to jest
Taka glina, nie?
Nie, to jest.
Uj, uważaj.
Patrz tutaj. To jest bagno i jest całkiem powiem ci głębokie.
No, uważaj, nie uderz Macia. W takich okolicznościach przyrody jesteśmy. Tu, coś zaatakowało Zuzię. Jesteśmy już na końcówce, kochani. Dzieci sprawdzały głębokość wody, bajorka. Teraz trudniejszy odcinek i już będziemy kończyć chyba jako pierwsi, bo nie szukaliśmy tych pieczątek, ponieważ ciężko było szukać. A chciałem przetestować Raptora, jak radzi sobie z szybkością po nierównościach. Po to ma te zawieszenie. A Raptorek sobie dał radę. Super. Jego pierwszy taki poważniejszy offroad. I lecimy dalej. Ty, Zuzia znalazła jakiś jurajski skarb.
To jest gładkie.
Mhm. Weź sobie na pamiątkę.
To umyję i będzie takie ładne.
No. Jak się trasa podoba? Nie ma emocji, bo to trasa turystyczna.
Dobra, to najwyżej dotknę.
Phone is connected.
Bardzo ładnie wam to idzie. 15 sekund.
Nie łap mnie do kadru. Zawsze żarcie.
A.
5 sekund zostało.
I wracasz, załóż sobie gogla.
Teraz tak, przygotuj się. Do startu, gotowa, start!
Jak kopniesz pachołka, to kopniesz.
Tak ojciec po imprezie wraca.
Szansę, podejdź jeszcze chwilę. Uwaga! Uwaga, start!
Będziesz zapinać pasy?
Tak.
Dobra. Jest dzika.
Nie Maksiu.
Trafiony, zatopiony.
Pewnie.
Czekaj, tutaj to sobie łapiesz ręką. O. A ten palec później tu, tylko dopiero jak będzie już cel, to i tu jest tak.
Dawaj, to jest łatwe.
No super.
Ty, strzeliła Zuzka. Zuzia. Zuzia.
A to
Lepiej w okularach czy bez okularów?
No, jak tam wygodnie. Tak ogólnie trzeba sobie głowę ustawić, żeby było widzieć.
No i co? I to jak mam ten krzyżyk?
Tym krzyżem na cel po prostu najechać. W tym momencie tam to wyższe kółeczko, nie?
No.
Na króliku.
A na królika mam strzelać?
To kółeczko na króliku.
No.
I ono powinno się...
To mam wdychać czy wydychać?
No, można sobie wstrzymać.
Szczeli! Kika czy klika?
Królika.
Maksiu, nie rozkojarzaj taty.
Zajączka?
Zajączka, no.
0,4 litra na dwóch turbinach. Miał moc 408 koni mechanicznych. I słuchajcie, no nie był jakby serwisowany w związku z powyższym. 1400 po raz drugi.
1450.
Mamy 1450. Proszę Państwa, cóż za emocje.
Coś jest tam.
I jeszcze było równo 1500. Mamy 1500. Proszę Państwa, co tutaj się dzieje? 1500 po raz pierwszy.
Ale już chyba ten, chyba 1600.
I jeszcze, proszę Państwa, to mamy tak, napoje szczęścia, potas 1500 po raz... Nie było. 1500 po raz trzeci. Gratulacje! Pan Sławek wygrał ten fantastyczny stoliczek, który ozdobi wnętrze i czy biura, czy salonu. Jeden, jedyny, wyjątkowy na świecie z zawartością imponującą. Gratulacje!
Super impreza, nie udało się nam wylicytować stolika. Daliśmy 1450 i 1500 ktoś dał i nie udało się też wylicytować takiego małego płaczki, bo trzeba by jeszcze z godzinę czekać, żeby była licytacja tej płaczki, ale za to mamy taki wisiorek kupiłem i Zuzia ma, co tam masz, pokaż? Kureczkę. Taką kureczkę poszczelaliśmy, do puchy my powrzucali, także pomoc jest. Naprawdę offroadowcy się trzymają razem, super, super grupy, super organizacja Azymut 4x4, ale to jest doświadczona ekipa już z wieloletnim stażem, chyba jedna z pierwszych ekip w Polsce, która organizuje takie wydarzenia, także pozdrowienia dla małej i małego. A! Subskrypcja, łapka w górę i dzwoneczek naciskać, żeby była motywacja. Będzie więcej, więcej materiałów fajnych, offroadowych i za niedługo zaczynamy materiały gastronomiczne, czyli gotuj z Sumczykiem. No. Że mało nagrywane było, bo po prostu jak startujesz w rajdzie, to naprawdę jest ciężko nagrywać. Jeszcze to był rajd z roadbookiem. Dwie osoby musiały być zaangażowane w jazdę, żeby w ogóle się nie pogubić. Zuzia i Maksiu jeszcze dodatkowo zaangażowane, by szukać fotopieczątek. Także trzeba było dać radę. Jeszcze raz dozo i subskrypcja. Hej!